Cześć, siemanko, z tej strony Szymon. Dzisiaj nagram odcinek z Brawl Stars. No i jeszcze kilka postaci oczywiście dobijemy na tą 490, bo patrzcie, zostało mi postaci raz, dwa, trzy, czekaj, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 postaci do bicia. Potem nagramy co resztę postaci na 20 rangę. Tu przez przypadek, bo wbiłem. Oczywiście Broka, Barleya, Pam, Bibi, Rosa, Rico, Nita, Mortis. No, więc z kim sobie tu zagrać? Poko z bitowcem chcę wbić, bo trudno się nim gra moim zdaniem. Potem sobie Poko zagram. Na zmianę będę grał. W sumie tu jest dobra Tara, no. Przeciwnik ma Tarę. A na daleko to jest dobry bitowiec, bo dużo bije strasznie. No i kasujemy. Ale nas pokonał. Co? Ale zrąbała. Szybko łap. Ajajaj. Ja jestem strasznie wolny. Ta postać jest w ogóle wolna. No i zabili mnie. Czy moi typkowie obronią to? Aha. No to świetnie. O, żebym to przejął. By był gol. Ja to wybijam tam i go próbuję zabić. Mam strasznie duże obrażenia. O, co za typek. Tu można strzelić gola, ale to jest takie proste. A, ci ta Tara i swój, to bym strzelił bramę. Gdyby nie ten ult, to by może bym strzelił. Dołożyłam ulta i a masz śmiato. No, typku w sumie. Nie szmato. Sorki, jak coś brzydko. Sorry za powiedzenie brzydkiego słowa. No Tara, nie kam, tak, tak. Dobrze. Jest. A już miałem powiedzieć, żeby się wkurzyć, bo już nam ściągała powoli. Widzicie, one-shotuje postacie. No. Ale nie wygraliśmy, myślałem, że przegramy.
A jednak nie wiadomo. Bo to jest teraz. Aha. B. A, nie walło go. To zaraz okaże się, że zaraz przegramy, bo 9 sekund i niszczy nam tu bramkę. I z nich ma typek ulta. Właśnie tamten. O właśnie. Oj, nie dosięgłem, bo jestem taki wolny. Gdybym miał jakąś inną postać, to bym szybko doszedł. No ja cię, no. Minusowe tutaj będzie, jest dobra tara. A patrzcie, czekajcie, widzicie? Ems wbiłem 20 rangę i na pierwszej mocy, to jest śmieszne. Takie śmieszne. Na pierwszej mocy zwalałem typków, się troszkę wkurzałem, bo dużo musiałem pod koniec meczu zagrać, a resztę poszło z płatką, a pod koniec najgorzej jest zawsze. Umba. Aha. Jeszcze moi łby nie strzelili. Patrzcie na to. Co? Jak wybronił to. Pyk. I zniszczy. Tak powoli i będzie zniszczone to. A już by był gol, gdyby nie bawili się aż tak bardzo. Patrzcie na to. Przyciągamy i niszczymy. To jest tak. Przyciągamy, niszczymy i już po wszystkim. O kurczę. Ale ich niszczę. Ja sobie nie strzelę. <laughs> XD. Zabił mnie i w tym puściłem piłkę i strzeliłem. No oczywiście zasubskrybujcie kanał. Teraz będę montował tak bardziej. Będę lepiej nagrywał. Więc dajcie tego suba, please. I wpadajcie też na kanał Kacper. Zaraz wam pokażę. Pod koniec filmiku wam pokażę. A jeszcze mu zostało HPXD. Bardzo mało. Na hita go mam. Teraz go mam jeszcze bardziej hita. Tego czyścimy, pyk. I mam ulcika i niszczymy to.
Ja jeszcze ukradłem killa. Pyk, pyk. No i już tak, obity jest strasznie. Aha, ma 5 HP ten typek, co ma burzę. XD 50 HP i 217. 2017. Tylko brakuje jeszcze liczby 2. W sensie 2000. Takiej liczby. Pyk, pyk. Ale tam przyjąłem tą piłkę, gdybym tego ulta nie użył. No, nie wiem, może z kolegą zagram, bo widać chyba ktoś mnie ogląda. Albo mój kolega Przemek, albo nie wiem kto. Albo Kacper. Albo jeszcze jest taka szansa Filip. Filip jest nubem w tą grę. Ja takie mam akcje, że pięknie strzelam, tylko nie nagrywam tego. Chciałem mieć to nagrane, ale no. Nie wychodzi w tym samym czasie, co gram. Ja biorę piłę. Nice. Patrz. Rzucam mu i pyk, pyk. Aha. Jak przeleciała przeze mnie ta piłka? To ja nie wiem, ale spoczko jest gites majonez. Patrz. Patrz, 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 patrz. Dobra, ten zużył na mnie ulta. Ja robię takie coś. I takie coś. I takie pyk, pyk. I daj mi strzelić gola. Podaj tą piłę. No. I strzeliłem gola. Gracz Szymon strzelił gola. Pupa. Ojna, ojna, na, ojna. Ajajaj. Ale ten typek wsadzi gola. Jeśli nie będzie. Ale dostał 16 HP i 132 HP. Zobaczymy, kto nas oglądał. I oczywiście setkę mamy. No, Filip, nie chcę grać. I wpadajcie też do mojego klubu. Każdy może. No, 400 wziąłem. Brawl Stars Pro. Więc wpadajcie. Ja tu generalnie jestem najlepszy, mam 12 tysięcy. Potem jest Filip. 8 dni temu nie grał. Potem jest kolega Kuba. Potem nie wiem. Potem Wojtek. Potem nie wiem. Potem znowu mój kolega. To jest koleżanka, ale nie wiem jak dołączyła. To też nie wiem kto to. Filip. Bo Filip ma dwa konta. A to moja siostra Ala. Se wymyśliła taki nick, napisała sama XD. Też śmieszne. Ja jej tylko napisałem potwierdź. No.
Ma 4 lata. Jak widzicie, ma sporo nawet puszek. 616. No i gramy, nie bez przedłużania. O, teraz Penny będę ulepszał. Franka już ulepszyłem, tylko Star Powera jeszcze nie dostałem. Taki jest pech tego wszystkiego. Star Powery mam dużo do wydropienia, a żaden mi na razie nie wydropi. Aj, myślałem, że w sumie dobrze, że nie użyłem ulta. Wojna, wojna, na, wojna. Widzicie? To jest mój atak i już wszyscy leżą. Podaj. Podaj, nie strzelisz mi tu gola. Chyba że wejdziesz do bramki. No. Widzicie, tak się kosi tą tarą. Generalnie mógłbym sobie wbijać, wbijać. Nagram sobie i zaraz kończę. No i oczywiście jak wbiję wszystkimi na 20 rangę już będę miał i nagram to, to oczywiście będę opening robił, bo mam megaboxa i skrzynki małe. I dwie takie średnie. No i mam nadzieję, że nam dropnie chociaż Star Power. Sandy, mam nadzieję, że też chciałbym Sandy. Star Power nie musi, ale chciałbym Sandy. A jak nie Sandy, to Star Power. No, no. No i chyba nie strzelimy im gola. Jakby miał ulta, to może tak. Dobra, kończymy chyba. Zasubskrybujcie ten kanał, łapkę w górę i dzwoneczka. Siema.